Witam wszystkich.
Hi everybody, my name is Lubos Svoboda and I'm from the Czech Web Archive of National Library of the Czech Republic.
Nazywam się Lubos Svoboda i jestem z Czeskiego Archiwum Treści Stron Internetowych przy Bibliotece Narodowej Republiki Czeskiej.
I am here today with my colleague Petra and Zdenko, and we will give you some basic overview of our web archiving practice.
Jestem tutaj z moimi współpracownikami Petrą i Zdenkiem i spróbujemy opowiedzieć Państwu o tym, jak wygląda nasz system archiwizacji.
Our web archive
Nasze archiwum Web Archive zaczęło się w 2000 roku.
started in the year 2000. It was originally project
Był to projekt, gdzie współpracowały trzy instytucje: Narodowa Biblioteka, Biblioteka Morawska i Uniwersytet Masaryka.
where three institutions together in collaboration, National Library, Moravian Library, and Masaryk University. The oldest website in our archive is from the year 2001.
Pierwsza strona w naszym Web Archive jest z 2001 roku i od 2005 roku zaczęliśmy indeksację już regularną.
And then from the year 2005, we start harvesting websites on a regular basis.
W 2007 roku przystąpiliśmy do IIPC,
In 2007, we joined the IIPC, International Web Preservation Consortium.
Międzynarodowego Konsorcjum Ochrony Internetu.
Our web archive holds more than 400 terabhytes of archive data, more than 9 million digital objects, text, images, audio, video objects, etc.
W naszym archiwum mamy ponad 409 terabajtów danych, ponad 9,5 miliardów obiektów cyfrowych, tekstów, zdjęć, audio, wideo.
Our team is quite small. We have 3 full-time employees in the office, plus one
Mamy mały zespół, mamy 3 pracowników na pełen etat i jedno stanowisko, które polega na wsparciu technicznym,
position dedicated to technical support, which is shared with another digital departments.
które dzielimy z innymi wydziałami cyfrowymi.
In our archive, also have more than 30 topical collections and 1.4 million seeds.
Mamy ponad 30 kolekcji tematycznych i 1,4 miliarda seedów.
According to the legal issues, we are facing to the challenges how to deal with the Czech law here, because Czech law doesn't with the digital born documents.
Jeżeli chodzi o kwestie prawne, mamy trochę problem z prawem czeskim, ponieważ czeskie prawo nie obejmuje dokumentów zrodzonych cyfrowo, więc główna część naszego archiwum jest dostępna jedynie na
So the main part of our archive is accessible only from the on the ground of the National
terenie naszej Biblioteki Narodowej.
Library. Free online access is provided only for sources which
Dostępny akces przez internet jest tylko dla tych źródeł, które są publikowane przez Creative Commons
are published by Creative Commons or Our curators made contracts with the publishers.
lub jeżeli twórcy podpiszą kontrakty z wydawcami, więc
The total number of the online free accessible archive website is 0.4% of the whole archive we have.
0,4% tylko naszego archiwum jest dostępnych w sposób otwarty. Tutaj widać zrzut ze strony z naszego seedera.
Here you can see the screenshot of a page from our in-house software Seeder. Seeder is our curator tool.
To nasze narzędzie ochrony, to jest katalog tych stron, wydawców i tak dalej.
It's actually a catalog of our web sources, publishers, etc.
Tutaj widać tę stronę, gdzie możemy zarządzać wszystkimi kontraktami z wydawcami.
Here you can see the page where we are able to manage all the contracts with the publishers. You can filter the contracts with state or date when they were created.
Możemy je filtrować, ich status, datę, kiedy zostały stworzone.
There is also archive.
Jest też archiwum
There's also notes about negotiations, etc.
dotyczące notatek, naszych negocjacji i tak dalej. Tutaj widzimy stronę z naszego oprogramowania seedingowego.
Here you can see another page from our Seeder software, especially the page where
Strona, gdzie opiekunowie, kuratorzy ustawiający indeksowanie mogą wpisywać.
curator setting up the harvest. So you can put a title and annotation there, set the frequency and upload a list of seeds.
Tutaj mamy częstotliwość, tytuł, rodzaj.
The seeder is not automated fully yet, so the
Seeder nie jest automatycznym narzędziem, więc ustawiamy indeksowanie
setup harvest goes into the shared calendar where the harvest curator can see it and then
w kalendarzu, takim współdzielonym, gdzie kuratorzy, którzy się opiekują tym procesem zbierania zasobów, mogą dokonać konfiguracji i rozpocząć proces.
configure the order and start the harvesting. You can see also on the left the menu what
Po lewej widać też menu, jakie są funkcje w tym seederze, kontrakty,
the functions are in a seeder, like list of publishers, contracts. You have also a quality assurance page, which is done manually.
wydawcy, strony zapewniające jakość, to robimy ręcznie.
Also, you can manage topic collections here and some other functions.
Możemy też zarządzać kolekcjami tematycznymi, no i inne funkcje. Jeżeli chodzi o naszą politykę zbierania informacji, to mamy takie zbiory kompleksowe, selektywne i tematyczne.
According to collection policy, we have three main approaches. These are comprehensive harvest, selective harvest, and topic collection. The comprehensive harvest, it's the
To takie ogólne zbiory indeksowania, to jest,
huge one, just 1.4 million of domains information in the Czech domain provider, CZNIC.
mamy ponad 1,4 milion domen.cz, które dostajemy na temat,
It's done once or twice
od których informacji dostajemy od CZNIK. Robimy to raz lub dwa razy do roku.
in life by a source.
Drugie to pozyskiwanie informacji jest selektywne.
Second one is selective harvest. It's a more curatorial approach, a selective approach by numerical character, which is defined by territory, language, authorship, topic, and content.
Tutaj mamy takie podejście bardziej sfragmentaryzowane. My zbieramy pliki, które są związane z nami regionalnie, ze względu na terytorium, język, autorstwo i tematy, bo my w naszym archiwum mamy też strony, które są nie tylko domenami CZ,
Because we also in our archive has websites other than CZ domain in different languages, but within the Czech context.
ale dotyczą czeskiego kontekstu.
The selective harvests are much deeper than the comprehensive one.
Te zbiórki selektywne są bardziej dogłębne niż te ogólne i
And also the selective harvests are also done in collaboration.
są dokonywane we współpracy, na przykład z
For example, with Czech Literature of Czech Academy of Sciences, that's the one of the resources of the archive.
Czeską Akademią Nauk, z Czeskim Instytutem Literatury, Narodowym Archiwum.
Many websites related to literature, literary blogs, literary critic, Twitter, critics, etc.
Mamy tam wiele tekstów, które dotyczą wszelkiego rodzaju publikacji literackich, recenzji itd.
for database, the database for Czech literary science. The last one is topic collection.
Kolejne to są kolekcje tematyczne,
It's the collection of resources related to certain like current event or topic.
które są poświęcone konkretnym, bieżącym wydarzeniom lub tematom.
It's
Na przykład
for example, the current events nowadays.
w tej chwili to są
It's some kind of natural accident, news, or some political events.
aktualne wydarzenia, jakieś naturalne katastrofy, wydarzenia polityczne.
For example, the last one was Vrbětice. Now we are archiving the events around our presidential election.
Ostatnio robiliśmy dotyczące wyborów prezydenckich w naszym kraju.
Also, we cooperate with IIPC, the topic collections we participate in climate change, Olympics,
I też współpracujemy z IIPC i braliśmy udział w kolekcji dotyczącej zmian klimatycznych Olimpiady.
COVID. Here you can see short list of some another recent topic collection, which you can access on our website and download the seeds in XLS or CSV format.
Tutaj widać krótką listę niektórych z naszych kolekcji tematycznych, takich ostatnie, które można obejrzeć na naszej stronie i ściągnąć seedy w różnych formatach.
Also, this last year we start manual harvesting.
Robimy też, znaczy w zeszłym roku zaczęliśmy robić takie ręczne zbiory danych.
It's done by the software Recorder, especially the archive web page Chrome extension and the Browsertrix software.
Robimy to przez takie oprogramowanie, które nazywa się WebRecorder. Tutaj archiwizujemy strony,
The manual harvests were really important to capture the social networks and websites like Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, etc., which is not possible to capture by our main automated crawler analytics.
korzystamy z Browsertrixa. Ten rodzaj zbierania informacji są ważne dla mediów społecznościowych takich jak Facebook, Instagram, Twitter, co nie jest możliwe, żeby zebrać dzięki naszym głównym robotom.
More about it, Zdenko and Petra.
Tutaj widzimy właśnie, że
Here you can see the Browsertrix is much like a coder-centric tool.
to narzędzie do manualnej zbiórki jest takim, jak to wygląda na żywo, ten proces decrawlingu.
On the left side is terminal. On the right side, you can see live the crawling process. You can set up how many workers you want.
Możemy ustalić, ile chcemy
Here is the most user-centric
obrazów. Tutaj jest taki najbardziej skoncentrowany na użytkownikom narzędzie.
tool.
To jest to Deep Chrome.
It's the Chrome extension.
Ono jest bardzo proste, naciskamy tylko play i zaczyna nam działać oprogramowanie i można potem zarchiwizować i to, co chcemy odtworzyć.
It's really easy. Just push the play button and we like this software that's really like for everybody, and everybody can archive he wants. There is set up of the headers, it's an endless scroll.
Możemy ustawić to pod kątem zachowań, scrollowania. To jest bardzo proste naprawdę.
It's really easy.
Tutaj widać,
Here you can see that Is possible with the software, capture really complex sites.
Co jest możliwe dzięki temu programowi.
For example, this is some virtual exhibition.
Widzimy tutaj kompensację, tutaj widzimy jakieś wirtualne wystawy.
Few notes about the user-generated content on our website.
Kilka uwag na temat treści kreowanych przez użytkowników.
On our website, we have a small form, Let's Get Web Archived, where everybody can nominate a website he wants, or as a publisher, or as a fan of the website.
Mamy taki mały formularz Let's Get Web Archived, gdzie każdy może nominować jakąś stronę internetową, którą chce, jako wydawca lub jako fan danej strony. I potem nasi kuratorzy kontaktują się z tą osobą i wyjaśniają
And then our curators get in touch with him or her and explain the Creative Commons thing and
Creative Commons, zasady licencji,
make a contract, etc.
podpisują z nimi kontrakt i też tam mamy blog, ten webus dla wieczności.
Also, I run a blog about 10 websites for eternity. It's like a project where I ask people from the various fields, from the
I tutaj proszę ludzi z różnych obszarów, bo to ja prowadzę tego bloga, na przykład grafików komputerowych czy działaczy środowiskowych, żeby nominowali 10 stron, które ich zdaniem
graphic designers or environmentalists or people from the literary field, and ask them to nominate 10 websites which they really like
są warte uwagi, które lubią z obszarów, w których pracują.
from the field where they work, and then I put the website on a special topic collection, and the websites are archived.
I potem te strony wprowadzam do naszych specjalnych kolekcji tematycznych. I te strony są archiwizowane. Dobrze, to tyle z mojej strony.
Okay, that's it. That's it from me. And now I'm going to pass
A teraz przekazuję mikrofon Zdenkowi i Petrze i oni powiedzą Wam trochę więcej na temat strony technicznej naszego
word on Zdenko and Petra, and they can tell you some more about the technical aspects of our work.
archiwum. Dziękuję bardzo.
Thank you.
Dziękuję bardzo.
Thank you very much.
Poproszę o kolejny slajd.
Next slide.
Nazywam się Zdenko Wozak, jestem dyrektorem operacji IT w Bibliotece Narodowej i
I'm Zdenko Vozák, Director of ICT Operation in National Library. I began before the Web Archive as a technical support, and with me is our current technical support, Petra Habetinova.
rozpocząłem pracę, zanim Web Archive powstało jako wsparcie techniczne i obecnie zajmuję się wsparciem technicznym razem z Petrą Habetinową.
Next slide. When we run the web archive from the point of view of the IT, there are some key issues which we need to decide and how to manage it effectively and somehow make equilibrium between demands and supply and actual price behind the web archive, because the operation of web archive is rather big than small actually.
Kiedy spojrzymy na archiwum, jeżeli z punktu widzenia IT, to jest kilka ważnych kwestii, o których musimy myśleć i jak efektywnie nimi zarządzać. I musimy stworzyć równowagę pomiędzy popytem i podażą, a też ceną za utrzymanie archiwum, bo operowanie tym archiwum to jest dosyć wysoki koszt.
There is absorption capacity each year. So actually we could say a storage capacity, but not only this.
Mamy określoną zdolność absorpcji, o której można było powiedzieć, że są to nasze zdolności przechowywania, ale nie tylko to, bo musimy sobie radzić z takim delikatnym skrobaniem, bo można zostać zbanowanym i nie mieć możliwości indeksować ważnych stron.
Then you need to tackle with the polite scraping, because you could get a scraper ban and then you will not have possibility to crawl the important pages. So you need to do it very polite, in very, very good way, because the machinery behind web archive is so big that you actually could shut down the bigger providers in the domain.
Dlatego trzeba to robić w delikatny sposób, w dobry sposób, bo ta maszyneria, która stoi za archiwum, jest tak duża, że moglibyśmy zamknąć większych dostawców w domenie.
Then there are questions about the reliable archiving and deduplication.
Oczywiście jest kwestia wiarygodnego archiwowania i deduplikacji.
It's very, very important question when you say how the data will deduplicate.
To jest ważna kwestia, jak będziemy deduplikować te dane,
And so you are saving the storage. However, then you then are growing the problems with reliable archiving and also the long-term protection.
tak żeby oszczędzać pamięć, ale wtedy pojawiają się problemy wiarygodności i ważna jest też długoterminowa ochrona.
There is also the question with the optimization and quality analysis with the as much as possible automatically when you are doing the million pages by the hand, it's quite a complex thing.
Pozostaje kwestia optymizacji i zapewnienia analizy jakości. Jeżeli da się to robić automatycznie, to bardzo dobrze, bo jak robimy miliony stron ręcznie, to jest naprawdę coś skomplikowanego.
Then you have the most important questions are sufficient personnel capacities from your organization, which you have available to support the operation.
Potem jest bardzo ważna kwestia wystarczających zasobów ludzkich w swojej organizacji, żeby mogli wesprzeć tę operację.
And there are also the questions with legal default, possible, how to present the data, to who to present the data, who has the sufficient rights, and who has the sufficient rights to extract the data from web archive.
No i też kwestie prawne, jak przedstawiać dane, komu można je przekazywać, kto ma prawa do tego, żeby je ekstrahować i przeglądać.
And there are a lot of legal questions with this. Next slide.
I tutaj mamy wiele kwestii prawnych z tym związanych.
Yeah. From the statistical point of view, we have actually 400 terabytes of data.
Jeżeli chodzi o statystyczny punkt widzenia, to mamy ponad 400 terabajtów danych.
Acquisition is approximately 30 to 50 terabytes by last 5 years.
Zbieramy 30-50 terabajtów rocznie w ciągu ostatnich 5 lat.
This year we have 23 terabytes so far, and we didn't done the comprehensive crawl.
W tym roku mamy 23 terabajty do tej pory, ale jeszcze nie zrobiliśmy kompleksowego indeksowania, więc myślę, że będziemy mieli 40 pod koniec tego roku.
So we are expecting around 40 terabytes anyway this year. Then we have the statistically daily crawls are around like 200 gigabytes till 40 gigabytes.
Potem mamy statystyki codzienne indeksowania, około 200 gigabajtów czy 40 za duplikacją, miesięczne dla serii i tematyczne, czyli około serie to 4 terabajty na początku roku, pod koniec roku czy pod koniec miesiąca to jest około 700, 600 gigabajtów, no plus z deduplikacją.
Monthly crawls are for the serials and topics. Serials are around 4 terabytes at the beginning of the year. In the end of the year or in the closing months, it's around like 700, 600 or less maybe with the deduplication. Topics are half of this quantity. Once and twice a year, we realize the totals, which is comprehensive harvest, and it's anywhere between 30 terabytes till 15 terabytes with no deduplications.
A tematycznie, tak jak widać tutaj, raz, dwa razy do roku mamy takie kompleksowe zbiory, to od 30 do 15 terabajtów bez deduplikacji.
And it really depends On the staff capacity and the capacity of infrastructure when we run this.
I to naprawdę zależy od możliwości naszych personelowych i możliwości infrastruktury, którą mamy.
Next slide.
Kolejny slajd.
Key technologies and principle: we use virtualization of the servers via VMware.
Główne technologie i zasady. Używamy wirtualizacji serwerów przez VMware.
We use hierarchical storage with Spectrum Protect and Tivoli Storage Management, which provides us bitstream protection.
Korzystamy z hierarchicznego przechowywania danych ze Spectrum Protect i TSM, które zapewniają nam ochronę strumienia bitów.
There is important also to set up right the networking policies, which are very important because web archive has a really, really big demand on the networking resources, and there are also absorption capacities of the different networking players.
Ważne jest też stworzenie ważnych polityk sieciowania, ponieważ Web Archive ma duży popyt źródeł sieciowych, no i też jest kwestia absorpcji różnych graczy.
And then also when you want to use web archive, you need a bunch or the quantity of crawlers.
No i oczywiście w Web Archive potrzebujemy dużo robotów, mamy 20, które są dosyć duże, ale w ciągu następnych kilku lat chcemy przejść
We actually have 20 crawlers, which are rather big, but in the next few years we want to go for the smaller dimensioned crawlers, which are based on Dockerization, and we could operate them few thousands of them.
na mniejsze roboty, które są oparte na dokeryzacji i dzięki temu moglibyśmy operować kilka tysięcy.
Thank you. Next slide, and Petra, it's your time.
Dziękuję. Kolejny slajd i Petra, proszę, teraz czas na Ciebie.
I would like to briefly introduce softwares which we are using and how to install them.
Dziękuję. Chciałabym pokrótce opowiedzieć o oprogramowaniu, którego używamy i jak je zainstalować.
Czech Web Archive runs Harness on version 3.4.0 of Heritrix.
Czech Web Archive
To install web crawler Heritrix, there are very few requirements needed, such as Linux distributions and Java 8 or 11.
jest oparte na wersji 3.4.0 Heritrix. Żeby zainstalować ten system indeksowania, potrzebujemy niewiele tak naprawdę, tylko środowiska Unix i Java 8 lub 11.
We have Heritrix installed on CentOS 8. Installation of Heritrix is relatively simple. First, you download and unzip the latest distribution package, then set some environment variables, and the final step is to launch web user interface using commands you can see on the slide.
Instalacja jest dosyć prosta, wystarczy ściągnąć i odpakować pakiet dystrybucyjny i ustawić kilka zmiennych środowiskowych i potem trzeba ustawić interfejs użytkownika, korzystając z komendy, którą widzimy tutaj.
User interface is located at localhost on port 8443. All of these steps are well described in the official documentation.
Ten interfejs jest dostępny na localhost 8443.
With Heritrix installed, you can crawl your selected website.
Te wszystkie kroki są dobrze opisane w oficjalnej dokumentacji.
Output of this crawl will be work files, which are long and report files.
Jeżeli już mamy zainstalowany Heritrix, możemy indeksować strony i wyniki tego indeksowania to będą pliki raportowe i robocze.
To read these work files, you will need some web-like application. Czech Web Archive has OpenWayback.
Żeby z nich korzystać, będziemy potrzebowali jakiejś aplikacji, która będzie je odtwarzała.
OpenWayback is Java application developed by Internet Archive.
Czech Web Archive korzysta z OpenWayback.
It is used to play back archive website crawled by Heritrix.
To jest aplikacja Java, która została rozwinięta przez Internet Archive i możemy otwierać nią strony, które zostały zebrane przez Heritrix.
For our web archive, we are using version 2.3.2. To install OpenWayback on your server, you need Java at least 1.7 and Apache Tomcat version 6.0 or higher.
My korzystamy z wersji 2.3.2. Aby zainstalować OpenWayback, potrzebujemy Java przynajmniej 1.7 i Apache Tomcat przynajmniej 6 lub wyższej.
Personally, I would recommend Apache Tomcat lower than 10, which is the latest version.
Ja osobiście rekomendowałabym wersję 10, która jest ostatnią wersją.
Very descriptive installation guide is at OpenWayback GitHub page, and the Installation itself is just about replacing the root folder of OpenWayback web application file.
Ten przewodnik po instalowaniu OpenWayback jest na ich stronie i sam jest bardzo łatwy, tak naprawdę wystarczy ściągnąć ten plik i go odpakować.
After successful installation, user interface of OpenWayback can be accessed via localhost on port 88 Wayback.
Po instalacji możemy pozyskać interfejs użytkownika na localhost 8080 /Wayback.
It is important to mention that OpenWayback is no longer under active development, and it is recommended by International Internet Preservation Consortium to use Python package PyWB.
Warto wspomnieć, że OpenWayback już nie jest rozwijany i dlatego Międzynarodowe Konsorcjum Ochrony Internetu proponuje pakiet
Next slide. PyWB is Python web archiving tool for replaying web archives. It is officially recommended that PyWB should be used with server application UWSGI, web server Nginx, and index server Outback CDX.
PYWB, czyli narzędzie archiwizowania oparte w Pythonie i to jest rekomendowane, żeby PYWB korzystało z aplikacji UWSGI i serwer Nginx i serwera indeksowania Outback CDX.
During this year, we started to experiment with PyWB. Because PyWB is Python package, we install it inside a virtual environment on our testing server and then use UWSGI and with Nginx as recommended.
I dzięki PYWB mogliśmy rozpocząć nasze eksperymenty. Ponieważ to jest pakiet pythonowy, uruchomiliśmy je na naszych serwerach testowych i korzystamy z niego do tworzenia zbiorów, tak jak na takich serwerach, na jakich rekomendowano.
With PyWB, we are just at the beginning. For now, we are testing only on small web archives without index storage. Next year, we are hoping to migrate all of our index to the new form called CDXJ, which PyWB is using, and start to use index server Outback CDX.
W tej chwili to są tylko teksty, robimy małe archiwa bez indeksowania. W przyszłym roku chcemy wyemigrować wszystkie nasze indeksowania do tej nowej formy w formacie którego PYWB i będziemy używać serwera OpenCDX.
We found that customization of user interface of PyWB is really easy, and there are implemented many useful functionalities which are very easy to maintain, for example, access control or embargo.
Outback CDX, przepraszam. Tam bardzo łatwo jest skustomizować interfejs użytkownika i jest tam bardzo dużo funkcjonalności, które łatwo jest utrzymywać, jak na przykład kontrola dostępności.
Now I would like to briefly introduce technical implementation of Cedar application.
Teraz chciałabym pokrótce opowiedzieć o aplikacji Cedar.
As it was already mentioned by Luboš, Cedar is Czech web archiving curator tool. Cedar is still under constant development.
Jak już Lubosz wspominał, Cedar to jest nasze narzędzie,
It is open source project and you can find it on GitHub. It runs inside Docker containers and therefore it can be installed by Docker Compose.
którego korzystamy w Web Archive. Ono jest rozwijane, jest open source'owe, dostępne na GitHubie.
Our developers are using Jenkins server for building, testing, and deploying Cedar.
Ono działa na kontenerach dokujących, dlatego można w nim pracować w Docker Compose.
That's all from me, and I think Zdenko would like to continue with centralized interface.
I to tyle z mojej strony i myślę, że Zdenko opowie nam o naszym scentralizowanym interfejsie.
Yeah, thank you. So just briefly, this is actually our research and development flagship.
Więc tak, pokrótce ja chciałabym opowiedzieć o naszym projekcie rozwojowym, takim flagowym projekcie.
It's the project which we began in 2018, and we want to introduce a new technology to our hierarchical storage, change paradigm from the hierarchical storage to object storage.
Rozpoczęliśmy ten projekt w 2018 roku i chcielibyśmy wprowadzić nową technologię do naszego hierarchicznego przechowywania danych i zmienić ten paradygmat z hierarchicznego do przechowywania obiektów.
We have 6 new servers for this. It is standing rather as a proof of case where we will test it on the 1/10 of the capacity of the archive, and then we will see if we introduce it in all web archive.
Mamy 6 nowych serwerów do tego. Tutaj taki robimy dowód w sprawie, testujemy 1/10 możliwości naszego Web Archive i potem zobaczymy, jak to będzie wyglądało dla wszystkich folderów w naszym archiwum.
It's its important things is that it has high Fault tolerance, and it is much better performing than basic hierarchical storage which we have.
To jest ważna sprawa, że naprawdę ten system ma bardzo dużą tolerancję na błędów i pozwala na
We introduced also data mining and categorization and topic modeling
przejście z tego
things to the workflow. When we want to extract from that the text, we remove the boilerplate and we extract also the name entities, we extract links and wrap them into intermediate format, which is sent to the HBase.
modelu hierarchicznego. Wprowadziliśmy też eksplorację danych do naszej pracy. Jeżeli chcemy wyciągnąć tekst, usuwamy boilerplate kod i możemy korzystać z nazw jednostek, linków i tak dalej i przesuwamy to do takiego pośredniego formatu, który możemy przesłać na HBase i wtedy już możemy rozpocząć indeksację.
And from the HBase, we began the indexation, and you could use also the Spark to question the things. The important thing is also that we use machine learning to do the topic modeling and categorization of the each website.
Też możemy korzystać ze Sparka do tego. My korzystamy tutaj z uczenia maszynowego do modelizacji tematów i kategoryzacji każdej strony, więc póki co nie kategoryzujemy,
So now from we are not categorizing, we are not doing just the manual indexation of the 10,000 pages which are done by the curators, but we use our technology to extend it to more than 4 million pages which we already have.
robimy tylko manualną indeksację stron. Chcemy wykorzystać teraz naszą technologię do tego, żebyśmy to mogli
Then you could do also network analysis and create the collections, which will be next provided by the scientists.
skorzystać z tych 4 milionów stron, które już mamy. Możemy robić też analizę sieci i tworzyć kolekcję, która następnie będzie dostępna dla naukowców.
You have the discovery user phase where you could use filtration via different facets. You could use the collections, and you could do exportation
Mamy taki interfejs użytkownika, który będzie pozwalał na filtrację, odszukiwanie stron, tworzenie kolekcji i eksportować konkretne dane na żądanie.
on your specified demand. There is kind of advanced combination which you could use to really target your data. Then there is also REST API, which you could use with the Jupyter Notebook and the programming languages like Java, Python, Scala there to analyze the data which are exported and get very important things for your next data research.
Są takie kombinacje naprawdę, które pozwalają na dotarcie do danych, których potrzebujemy. I jest też tam REST API, który możemy skorzystać z Jupyter Notebook i takich programów jak Java, Python czy Scala, żeby analizować potem dane, które są eksportowane i dowiedzieć się wiele dla naszych dalszych poszukiwań danych.
Next slide. Here you could see just the visualization of our continuous campaign of Czech media.
Poproszę o kolejny slajd. Tutaj widzą Państwo wizualizację naszej trwającej kampanii w czeskich mediach.
It runs almost all the year, just with a few breaks. And each day, like few times a day, we crawl the Czech media to get the recent content.
Jak widać, trwa przez cały rok z kilkoma tylko przerwami. Każdego dnia, kilka razy dziennie
And the continuous campaign is kind of new thing, but we want to establish it really well also on other things like COVID, other events which are really fastly during just few days could change the domain completely.
indeksujemy media czeskie, żeby mieć aktualne treści i zwłaszcza w takich trwających kampaniach, ale chcemy tutaj taką pewnej automatyzacji dla COVID-u i dla innych trwających wydarzeń, które zmieniają się przez kilka i w ciągu kilku dni mogliby zmienić całkowicie domenę.
Next slide. Thank you very much from me and also from Petra and from Luboš.
Poproszę o kolejny slajd. Dziękuję bardzo za uwagę. Dziękuję również w imieniu Lubosza i Petry.